Dzień dobry, nazywam się Grzegorz Magalski. Od 20 lat prowadzę firmę. Głównie zajmujemy się odśnieżaniem. W mojej flocie posiadam 5 ciągników marki Kubota. Głównie służą do odśnieżania w okresie zimowym, w okresie letnim do koszenia traw.
Współpraca z panem Grzegorzem jest od roku 2016. Praktycznie zostały zakupione 5 maszyn. Wszystkie maszyny zostały zakupione w Kubota Finance. Zostało panu Grzegorzowi przedstawione jakby kredytowanie fabryczne i pan Grzegorz z tego kredytowania fabrycznego Santander skorzystał.
Program Kubota Finance jest to program finansowania fabrycznego ciągników oraz maszyn marki Kubota dla przedsiębiorców. Główną charakterystyką tego produktu jest to, że przedsiębiorca może sfinansować w różnych, tak naprawdę w wielu produktach maszyny bądź ciągniki, nawet w ofercie 0%. Pan Grzegorz skorzystał z finansowania w ramach pożyczki 0%. Jest to pożyczka taka, która charakteryzuje się płatnością w ramach raty balonowej. To znaczy klient płaci dokładnie 5 rat płatnych co pół roku, nieoprocentowanych do banku.
Cała procedura trwała bardzo szybko, sprawnie przebiegała i było to korzystne, gdyż raty były bez oprocentowania, bez odsetek i dodatkowych kosztów poniesionych przy zakupie.
Jeżeli chodzi o proces oceny wniosku, najczęściej jesteśmy w stanie tutaj zastosować procedurę uproszczoną. Klient podaje nam kilka informacji odnośnie jego działalności, odnośnie struktury, odnośnie przychodów. Ta informacja pozwala nam na uzyskanie decyzji nawet w ciągu jednego dnia roboczego, a nawet w ciągu godziny. Po otrzymaniu decyzji klient może podpisać z nami umowę i odebrać ciągnik od dealera.
Kubota jest w stanie spełnić oczekiwania nawet najbardziej wymagających klientów ze względu na bardzo szeroką ofertę produktów dostępnych w gamie komunalnej na polskim rynku. Przede wszystkim mamy kosiarki profesjonalne oraz kosiarki, które są bardziej przystosowane do potrzeb użytkowników prywatnych, a gro wachlarza naszych produktów stanowią mini ciągniki dostępne z silnikami o mocy od 12 do aż 62 koni mechanicznych.
Klient, którego dziś odwiedziliśmy, jest posiadaczem aż 5 maszyn Kubota z gamy produktów komunalnych. Są to miniciągniki B1620 oraz B2420 oraz ciągniki kompaktowe L1361 oraz dwie sztuki L1501. Warto dodać, że Kubota w swoim katalogu produktów posiada bardzo wiele akcesoriów do miniciągników, które zwiększają uniwersalność ich zastosowań, pozwalając chociażby na pracę w niesprzyjających warunkach pogodowych. A ponadto dzięki dostępności choćby przednich tuzów, przednich womów umożliwiają te akcesoria agregowanie kolejnych implementów, kolejnych narzędzi, które jeszcze dodatkowo usprawniają i wspierają pracę i wykonywanie nieraz bardzo specjalistycznych zadań. Mamy koniec listopada, więc wszystkie te ciągniki poza jedną sztuką L1501 widoczną z tyłu są już rozmieszczone na swoich stanowiskach pracy, czekając na nadejście zimowej aury.
W najbliższym okresie zamierzam dokupić następne ciągniki marki Kubota z tym dofinansowaniem, które bardzo gorąco polecam.